Był stres na końcu spotkania, ostatnie 10 minut. Oblężenie pod bramką Olimpii.
To znaczy, no to jest taki stres. No, granie na aferę. Każdy przegrywając 1-0 by tak grał. Niepotrzebnie sobie pozwoliliśmy na taką grę, bo mogliśmy strzelić szybciej jakąś bramkę i byśmy mieli spokojne do granie. Przy tej temperaturze wytrzymać 90 minut na jakichś wysokich obrotach jest naprawdę ciężko. My mówimy tu o temperaturze przy takiego przeskoku, co jest teraz, bo wiadomo, że w lato będziemy mieli cieplej, nie? Ale powinniśmy wcześniej strzelić drugą bramkę i mieć spokój. W tym meczu to obroniłem to, co tam leciało, ale żebym się czuł bohaterem, to w życiu. Będą mecze, w których będę musiał dużo więcej bronić, wtedy muszę pomóc kolegom.
Brakowało dzisiaj kibiców wam tego dopingu?
Wyszli. Wyszli, dopingowali nas za stadionu, było to słychać. Na pewno brakowało, ale ja ich rozumiem.
Lepiej dzisiaj się grało na murawie?
To znaczy ta murawa dopiero dochodzi do siebie, te piaskowanie, które było robione. Na razie jeszcze troszeczkę przeszkadza, bo ten piasek jest taki miękki i za dużo go w tej trawie jeszcze jest. Musi troszeczkę się rozprowadzić ten piasek, wtedy będzie lepiej.